Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym FIFA 365, naszej pięknej żółtej jarzeniowej kolekcji. I dziś otworzę sobie małą puszkę i zobaczę, czy warto. Generalnie cenowo, czy warto? 4 saszetki, 2 karty z limitowanej? Ja bym poszła bardziej w, słuchajcie, albo blister, albo multipack. W multipacku co prawda mnie denerwuje ten klej straszny, ale jest tam 5 saszetek i wychodzi mniej więcej cena podobnie. No tu po prostu płacimy za, wiecie, aluminium. Także, natomiast tu w to już nie wchodzę, moim zdaniem się nie opłaca totalnie. Nic tu nie wypada praktycznie. W multipakach naprawdę miałam szczęście, że po 3 elite i tak dalej. Tu kiepsko. Zobaczymy, jak to w tej małej puszce. Jeszcze chcę ustrzelić blistery. Tam co prawda są dwie karty limitowane, ale jedna zawsze ta sama, z Polakiem. No natomiast jest 7 saszetek, więc tylko troszkę droższe od tego. Także moi drodzy, no ja bym szła raczej chyba w te multipaki. No ale sprawdźmy. Mała puszka. Zobaczymy. Kodziki dla Was. Proszę. O, pogięty róg, jak to w małych puszkach zazwyczaj bywa. Zaczniemy od środka pola. Mamy Zielińskiego, Inter. W każdym praktycznie produkcie trafiam Inter. I Real Madryt, Vinicius, no w końcu coś. Także mamy meczyk Real Madryt kontra Inter. 4 saszetki, które też będę na shortsach pokazywać te same. Także dzisiaj króciutki odcinek. Zobaczymy, co tu się ciekawego pojawi. Może jakieś lepsze karty niż w tych mega puszkach. Zobaczymy. Dobra, jedziemy tak. Zaczynamy od Liverpoolu, Botafogo, Barcelony, a z kart specjalnych mamy Dominator i tutaj Martinez. Pierwsza brameczka, a zaraz po pierwszej brameczce na fansie Barella. Proszę bardzo, a tu zobaczcie, legenda czerwona. Co 5 saszetek Henrik Larsson zasługuje, żeby go położyć z boku jako całkiem spoko traf. Jedziemy z saszetką numer 2. Oceńmy. O, co tym razem?
Zaczynamy od karty Pedriego, Barcelona, Bayer Leverkusen. Mamy też Milan, a na insertach Argentyna, czyli nic, co by nas interesowało. Następnie na fansie Botafogo, fajna ta poza jego i czy coś Francja, niebieski Ousmane Dembele. Także tym razem nic konkretnego, moi drodzy. Trzecia saszetka, przedostatnia już. Dobra, otwieramy. Kiedy nam wpadnie w końcu momentum? Nawet Golden Baller tu się nie chciał żaden pokazać. No nic, nie ma dalej. Nic specjalnego. PSV. Mamy, proszę, jaki pogrom. Mamy Inter z trzecią bramką. Sporting, moi drodzy. I Magician Atletico. Mamy legendę Realu. Ruud van Nistelrooy. Bramka kontaktowa. I czerwony Donnarumma jako ostatnia karta. I słuchajcie, ostatnia saszetka, no. Real chyba, no, z Realem to różnie bywa, ale nie wiem, no dwie karty Realu w jednej saszetce mało prawdopodobne. Także bez karty specjalnej. No nic, ja bym Wam sugerowała się trzymać multipaków, bo tu po prostu bieda totalna w tych puszkach. PSV, ło, 4, 4-1 Eintracht i tutaj mamy Anglię, Lewis-Skelly, mamy Real, ale to już nie jest na nic, że tak powiem. I niebieska Musiala z reprezentacji Niemiec. Moi drodzy, najlepszy nasz traf, czerwony Larsson, więc ogólnie no kiepsko, kiepsko, słuchajcie. A pojedynek wygrywa Zielu, Inter 4-2. Także to dziś na tyle. Zostawcie mi lajkusia, zasubskrybujcie, dajcie znać, czy Wy trafiliście już momentum na przykład. No i powiedzcie, czy trafiacie badże, bo mi się bardzo rzadko trafiają, powiem Wam szczerze. Także coś czuję, że w tym roku będzie trudno badże zebrać. No dobra, no to co? Kończymy chyba. Ja Wam życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.